Dzień dobry Państwu. Za chwilę zrobię odczyt tarota Akaszy dla ryb na tydzień trzydziesty siódmy roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Pierwsza karta mówi o możliwych konfliktach w bliskich relacjach, związki, małżeństwa. Jest to szykowanie się do walki. Strony jeszcze nie toczą wojen, ale są już bardzo blisko. Dodatkowo pojawia się wyjaśnienie, że strony konfliktu nie patrzą na siebie, nie patrzą, co się dzieje pod ich stopami, tylko patrzą właśnie na tą drugą stronę. Stąd konflikty. Także jest brak wiedzy o kimś, mylna wiedza, jakieś nieporozumienia, niesprawdzone informacje. Ktoś kogoś posądził o coś. Z tego wyniknęła awantura, ale ta pierwsza osoba nie miała racji, bo miała niesprawdzone informacje. To pokazuje odwrócony Hilarion. Odwrócona karta obfitości, czyli jej brak. Nie jest to dobry tydzień do zarabiania, inwestowania. Ale za to jest to dobry tydzień pod kątem energetycznym. Ten wodospad symbolizuje źródło samonapędzające się dynamo, energię, nieprzemijalność. A w sercu piramidy, w jej środku pojawia się karta balansu, czyli równowagi energetycznej, spokoju, harmonii. I to zaraz za kartą wodospadu źródła. A do tego jeszcze światło, wasze wyższe ja, wasza dusza puka do waszych drzwi. Pytanie tylko, czy jej otworzycie. Jeżeli pod kątem relacji międzyludzkich jest to zły czas, czas nieporozumień, także materialnie nie jest to dobry czas, ale pod kątem energetycznym jest to czas wielkiej harmonii.
Na szczycie piramidy pokazuje się karta więzienia, karta niewolników, którzy sami zamknęli się w takim iluzorycznym, mentalnym więzieniu. To przez umysł, przez sfery przekonań, to pokazywały te karty na dole. Złe informacje, niesprawdzone informacje. To wszystko tworzy różne myśli, przekonania, które są nieprawdziwe, a prowadzi to wszystko właśnie do zamknięcia się w więzieniu, odbywania kary, której nie ma, bo z tego więzienia w każdej chwili można wyjść. Tutaj nie ma ścian, sufitów, a w nim siedzicie. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.